Ekranu. Nagranie to krąży po sieci od jakiegoś czasu. Jedyną różnicą jest zmiana zagadek wyświetlanych na ekranie. Podczas jednego z filmików można było zauważyć wyświetlane na ekranie banalne zagadki takie jak policz kaczki i wygraj duże pieniądze. Po udzieleniu poprawnej odpowiedzi osoba zarządzająca kontem kontaktowała się z wygranymi. Sama udostępniona zagadka nie byłaby zbyt wiarygodna, jednak dołączona do rzekomego live'a wyglądała bardzo prawdopodobnie. Robert Lewandowski rozdawał prezenty z okazji urodzin, co również nie było prawdą. Dlatego zwracajmy szczególną uwagę na podejrzane konkursy i nie klikajmy w linki, dzięki temu oszczędzimy sobie problemów i nie zostaniemy oszukani. Starajmy się również sprawdzić, czy dany profil nie został niedawno utworzony oraz czy nie ma za mało polubień jak na osobę bardzo popularną. Polecam udostępnianie informacji swoim znajomym, aby jak najwięcej osób mogło dowiedzieć się o metodach, jakimi obecnie próbują oszukać w sieci.